Patrzcie, nasza koleżanka. Ach, poleciała koleżanka Sójka. Ach, spóźniłam się troszkę, nie, Pikuńku? A my idziemy tą przepiękną, ulubioną moją drogą. Chociaż nie wiem, która jest ulubiona. Och, ktoś strzelił. Ale to strzelił jakiś, nie wiem, coś na budowie strzeliło. I już się boi Mikunia. Mikuńku, chodź, damy radę. Chodź, nie ma nic złego. <laughs> Chodź, kochanie, chodź. Zaraz ją przekonamy, tak? Ty też? Ty nie, ty nie słyszałaś, całe szczęście. No dobra, schodzimy po schodkach. Dzisiaj jest więcej ludzi. Tu jest jakieś obozowisko. Tam się ktoś kąpie z telefonami. Tutaj mamy... Wow, ile ludzi. Mm-hmm. I powiem wam, że jest niby słońce, ale wiatr jest lodowaty po prostu. Ale ile kamyczków. Ale zalało plażę, także, także widać, że fale są większe. A może nawet są teraz mniejsze niż były. Hm. No chodźcie, pieski, idziemy. Zrobimy sobie kółeczko po schodkach jednych i wrócimy schodkami drugimi, tak? Chodźcie, dziewczyny. Chodźcie. Trzeba nabijać kroki. Nie ma lekko. Znowu bym się zabiła. Dobrze, to my sobie teraz troszeczkę posiedzimy na takiej ślicznej, malutkiej wydęmce. I Mikunia da mi troszeczkę odpocząć, tak? I pomedytować sobie, pokontemplować ten cudowny widok, <laughs> którym niby nic się nie dzieje, prawda? A jakże jest uspokajający i wyciszający.
Dobry wieczór. My wybieramy się teraz na spacerek ostatni już dzisiaj po plaży. Mam nadzieję, że troszeczkę zachodu słońca uda mi się zobaczyć, chociaż niebo jest totalnie bezchmurne, więc myślę, że nie będzie jakiś spektakularny. Ale może najdzie jakaś fajna chmurka. Jest pięknie, jak widać, świeci słoneczko, jest cieplutko, ani listek nie drgnie, także liczę na bardzo przyjemny spacerek. No to do zobaczenia, a tutaj idą Fika z Miką. Grzeczne pieseczki. Troszeczkę tego pięknego lasu jeszcze dla Was. Rozśpiewanego tak, że czuję się, jakbym była na najpiękniejszym koncercie świata. Mam nadzieję, że to słyszycie. No i już zaraz znajdziemy się nad morzem, na plaży. Na pewno jest dzisiaj więcej ludzi, bo jest przepiękny wieczór. Bajka. O, na horyzoncie gołąbek leśny poleciał. A tu zaczynamy serię zielarską. Młodziutkie listki malin mają bardzo dużo fantastycznych właściwości. A tam rosną e, brzuski. Liście brzus również mają w tej chwili niesamowite oczyszczające właściwości. I poza tym, jak tak sobie idę tutaj tym skrajem lasu, to powiem Wam, że tutaj są same skarby natury. Po prostu tu jest też taki rejon, który ja już e, poznałam. I na przykład, proszę bardzo, gwiazdnica, gwiazdnica, źródło witaminy C, takie o malutkie białe kwiatuszki. Cudowna. Jutro sobie troszeczkę zerwę, może z innego już miejsca. Tutaj jest też ona. O, tutaj mamy ten szczawik zajęczy. I za chwilę jeszcze, za chwilę mamy jeszcze, proszę. O, coś, co już zapomniałam oczywiście, jak się nazywa.
Ale wspaniałe też zio- zioło. Tu są po prostu same cudowne zioła. O, proszę bardzo, kolejne ziółko. Nie chcę się tutaj e, zbłaźnić tymi nazwami, bo ja za każdym razem muszę sobie przypomnieć, gdyż jestem zielarką początkującą. <laughs> Ale właściwie tutaj każdą z tych rzeczy, oprócz trawy zwykłej, no to można rwać i wykorzystywać. O, proszę bardzo, tam mamy też ziółeczko, wspaniały krwawnik, tu mamy mlecze, to znaczy oczywiście, że nie mlecze. A, a właśnie ja szukałam, słuchajcie, przytuli. I mamy przytulię. Proszę uprzejmie. Jest przytulia czepna. Ha, jutro będzie w moim soczku, kochana. No i tak tutaj jest pełno, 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 aż dochodzimy jeszcze do pokrzywy. Pokrzywę już niedługo, o proszę. Jakie cudowne pole, pole tej gwiazdnicy. Ile przytuli jest tutaj, wow, będę zrywać. Natomiast tu jest wspaniałe pole pokrzywy, ale pokrzywę już niedługo przestanę zrywać, bo mm, jajka składają motyle i nie chciałabym im się wtrącać w to życie. Natomiast nie wiem, czy akurat tutaj na tej leśnej ścieżce one mają też. Przyjrzę się tym pokrzywkom. Patrzyłam dzisiaj, to nic nie było widać. No a teraz to, co jest najpiękniejsze tutaj i najważniejsze, czyli morze, nasze morze. <laughs> Przyjechała taka kopareczka i odkopała część schodów, które były po zimie przykryte piachem. Więc teraz schody są jeszcze bardziej strome. Jest przepięknie. Popatrzcie, popatrzcie. Zaraz zejdę na plażę, będę kręcić dalej. Teraz jest czas takiego wyciszenia, spokoju. Nie wiem, czy Znacie takie pojęcie jak chwila wzorcowa? Chwile wzorcowe to są takie chwile, w których czujemy się w jakiś określony sposób, o jaki nam akurat chodzi, czyli na przykład spokojni, zrelaksowani, szczęśliwi. Fajnie jest mieć taką chwilę wzorcową, czyli przypomnieć sobie, kiedy tak było, kiedy czuliśmy się właśnie tacy. Ja sobie właśnie zapisuję w pamięci, w sercu taką chwilę, taki spacer nadmorski, w cieplutkim majowym słońcu, bez wiatru, bez ludzi na plaży, z ukochanymi pieskami. Jaką taką, jako taką chwilę wzorcową, chwilę spokoju. Oj, Mikunia się chyba coś przestraszyła i mój spokój musi poczekać. Wyjaśniła się, wyjaśniło się, dlaczego Mikunia się przestraszyła. Fika ją próbuje pocieszyć. Mianowicie tamten człowiek, który klęczy na brzegu, to jest wędkarz i mam nadzieję, że się pakuje. Mika się przeraźliwie boi wędek, które pewnie kojarzą jej się z kijami. Mam nadzieję, że ten człowiek sobie zaraz stąd pójdzie. Chociaż on się tak kręci, że właściwie nie wiadomo. Bo ja nie wiem, w którą mam iść stronę. Ale chyba idzie w tą stronę. I musimy go tylko wyminąć. Chodź, Mikunia, chodź, chodź, pójdziemy sobie tu przy lesie. Chodź, kochanie, chodź, chodź, pójdziemy przy lesie, żebyś się nie bała, tak. Ona musiała przeżyć jako wiejski piesek nie jeden horror z jakimiś goniącymi ją ludźmi, z kijami, z grabiami. Ona była tak zalękniona, że jak trafiła do schroniska, to przez cały tydzień nie wyszła z budy tej schroniskowej. Także biedny pieseczek, a to jest taki dobry piesek. No i ten facet tutaj już, mam nadzieję, zaraz sobie pójdzie, bo generalnie my nie lubimy ani wędkarzy, ani myśliwych. Nie lubimy. Właściwie to to jedno i to samo.
No to zapisujemy chwilę wzorcową w pamięci, w sercu, żeby kiedy będzie źle, przywołać ją sobie i zażyć jak tabletkę. O, siedzimy sobie tutaj. Mikunia. O, Mikunia się już podniosła. Fikunia. Fikunia tutaj. Tak, pieski przy mnie, takie kochane. Kochane, zawsze przy mnie. A jakie są wasze chwile wzorcowe? Macie takie?